Dobra, siemano wam wszystkim, tutaj Emil. Dawid jest tak leniwy, że nie chciał włączyć Mirlisa i nagrywać swój materiał na swoim pulpicie swoim komputerem, więc nagrywam go ja przez Skype'a, przez jego udostępnianie. Wiem, że pojebane, ale cóż, to Dawid. I przy okazji chciałem dodać, że jest feederem i ksipenty. Dziękuję, oddaję głos do... A i przy okazji zapomniałem o najważniejszym, jest z nami moja siostra, która będzie nawigować poczynania Dawida, więc jeżeli coś spierdoli, to pewnie go ojebie, więc zaczynamy.
To siemano wam wszystkim, tak jak Emil wam przed chwilą powiedział, mam tutaj dwóch pomocników, którzy mi będą dzisiaj asystować. Chciałem wam pokazać swoje <clears throat> runy nowe pod AD, które kupiłem zaledwie 4 dni temu.
Feeder.
I już nimi mam jakieś osiągnięcia, Emilu, żaden fider. Już nimi mam jakieś osiągnięcia, ponieważ teraz biję plus 15 i to wam mogę udowodnić, bo mam dokument, że tak powiem, od takiej historii. Z takich lepszych meczów, tu w ogóle wygrałem mecz nie grając, bo musiałem iść na obiad, ale to pomijmy to.
Awker.
<laughs> No, jest.
Report.
Ja bym go tam zgłosiła. Widzicie jego nick, proszę o zgłoszenie tego użytkownika.
Zdarza się.
Dokładnie.
Ale tutaj na przykład Twitchem dzisiaj pocisnąłem fajny wynik, bo było 10, 5, 31. Myślę, że jak na mnie to jest...
Pokaż ten Timo 240.
U góry.
No to było...
No.
Nie było źle, no.
Tylko tragicznie, masz rację.
Awczył. Awczył.
No wiesz, na moje standardy to i tak jest dobrze, bo kiedyś miałem wynik 1,20.
Przestań kłamać.
Jego cały team jeszcze feedował.
Przestań kłamać.
Także wiesz.
No, oprócz Katariny.
No, bo kata to oczywiście kata.
Przestań kłamać.
Także wracając do tematu, ostatnio grając z tymi nowymi runami idzie mi coraz lepiej. Może czasami, tak jak Emil wspomniał,
Feeder.
we wcześniejszym
Powspominaj o tym, jak lubisz często ksić innym.
wejściu, czasem komuś coś zabiorę, ale to już...
Często mu się zdarza cały czas na przykład.
Dokładnie.
No cały czas może nie, ale to...
Pokazał Skype'a, znacie jego loginy, hakować konto.
I tak jak wam chciałem jeszcze przy was, że tak powiem, to zrobić, kupić parę nowych postaci.
Dla mnie?
Jakbym miał tyle złota, to oczywiście dla ciebie, ale zobacz, mam tylko 28, więc co jak za te
Wiesz co?
To nie jest złoto.
28?
Halo.
To są punkty RP.
Tu, za te 28, no to co ja bym ci kupił?
Noob.
Odinstaluj Lola.
Surrender at lobby.
Nie mógłbym ci nic kupić. Dlatego teraz wchodzimy w sklep.
Dysknero.
O, sesja wygasła, fajnie.
A mogę jedną postać wybrać?
Ale za dekery.
Nie.
No albo postać, którą grałem, no to możesz.
Nie.
No, postać, którą nie gram, no to nie możesz, bo i tak nie będę nią grał.
No ale może chcesz ją poznać, Jezus.
Na przykład, ale podaj przykład kto?
Jezus.
<laughs> Nie ma takiego.
No ale jak powiem ci przykład, to i tak przykład będzie inny, no to niż w rzeczywistości, Boże.
Chyba że na przykład będzie to, nie wiem, Kartus, o.
Kontynuuj.
No, to kupujemy dzisiaj postacie. Boże, gdzie weszłem?
Przestań kłamać.
No nie kłamię, no mówię prawdę.
Przestań kłamać.
Będziemy kupować postacie.
Moja siostra dobrze mówi.
Nie kłam.
<laughs> Bohaterowie.
Przybij piąteczkę przez mikrofon.
No
Sorry, mam popfilter, nie słychać.
jakby było można, <clears throat> to bym przybił. Co to? A, strzelec.
To ja kupię ostatnią postać. Tylko zostaw trochę RP, ja ci powiem jak.
No, kochana, wiesz ile mam punktów?
IP.
Widzę, kurwa, nie jestem ślepa.
No.
Zacenzurujesz to.
Pip, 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 pip. Sorry, że spóźniona cenzura, ale jeszcze pracujemy nad tym.
<laughs> Poczekajcie, bo top model wraca.
Więc tak. O kurde, koleżanka idzie oglądać top model, bo...
Nigdzie nie idę, nie ruszam się, przestań kłamać.
Nie koleżanka, to moja siostra, przepraszam, wypraszam sobie i zapraszam.
No dobra, dobrze. <laughs> Zapraszam cię na łódkę?
Do sądu.
<laughs> A po co?
Na rozprawę.
No, wracając do tematu, kupujemy sobie Drave'ucha, bo ostatnio Drave'uchem miałem 35 kili. Nie żeby coś.
Mówiłaś farmy.
Nie, 35 kili.
Okej.
Przestań kłamać, wszystkie skrzyłeś.
Nie, nie wszystkie. Tylko 10.
I told you. <laughs>
Ale przy 6 uratowałem ludziom życie.
Tak. Support zawsze tak mówi.
No w twoim przypadku tak. Mówisz nie bije, nie bije soną i nagle kurde wychodzi, kurde, tyle pulki.
Ja nic o tym nie wiem. Ja jestem AD support.
<laughs> Ludzie, to jest nowa meta.
Carry. Tank.
Idę z Emilem na linię. On gra soną. Mówię, kurczę, zostaw mi tego fraga.
No ale nie moja wina, że moje Q tyle bije.
Ale zostaw i nagle, kurczę, co on to ataku bije tyle. Ja nie wiem po ile tam bije, po 500?
A myślisz dlaczego, że siedzicie w brązie?
Bo Emil bije po...
A ty jesteś unranked. Pff.
<laughs>
Wiem, ale ja już nie gram w Lola.
Afker.
Nie, Afker to co innego, mylisz pojęcia, mój drogi bracie.
A lobby.
No ale Afker forever.
After tonight.
Nie, nie, nie. Afker to ktoś, kto wszedł do gry, a widzisz mnie w grze?
No nie no.
Never player Afker forever i te sprawy.
Tak jest, także kupujemy, o, fajna skórka. <clears throat> Kupujemy skórkę, postać Dravena.
Najpierw kup skórkę, potem kup postać.
A tak nie można.
Mam kody.
Oczywiście
Andrzej odpadł z top model. A Radek przeszedł, nie wierzę w to.
odblokuj.
Zostawcie lajka dla Andrzeja.
<laughs> Tak jest.
A 10 lajków dla Radka.
I mamy kupione.
A jak nie macie 10 kont, to
Od kiedy Draven to przedmiot? Powinno pisać postać odblokowana.
No może on jest dziwką i został uprzedmiotowany.
Właśnie. Nie. Tu jest błąd, tak jak Emil
<laughs>
No nieważne.
zauważył. Tu jest błąd i powinni to naprawić, poprawić. Ale cóż, może im się nie chce. Polityka Riota.
Tak jak tobie nagrywać Mirlisem?
No, dokładnie. To Dravena już posiadamy. Zdolności znam. Tak,
League of Draven! Tak.
tak jest, dokładnie. I kupujemy sobie <clears throat> słodką, niesłodką <clears throat> Kindred. Ponieważ Kindred moim zdaniem niby jest teoretycznie junglerem, ale widziałem ją w różnych meczach, w różnych funkcjach, nie tylko pod jungle, więc spisuje się całkiem fajnie. Ja ostatnio miałem ją sam. Ile tam było, Emilu? 6 kili?
Nie pamiętam.
Nie wiem, o co on pierdoli w ogóle.
Chyba jakoś tak na aramie.
Siostrzyczko, nie wypada wymawiać takich brzydkich słów.
Dobra, zacenzuruję się, to jedno.
Ej, cenzura, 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 pi, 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 jeszcze na tym pracujemy.
A jeszcze wam pokażę, ile ja mam w ogóle teraz postaci. Ponieważ...
Nie możesz tego powiedzieć, jak wszystkie kupisz postacie?
Nie, bo jak nie kupię wszystkich, bo wszystkich nie używam.
Oj Boże, ja pierdolę, wiesz, o co mi chodzi,
<clears throat>
Tymczasem dawno, dawno
generatorze.
Do posiadani.
temu...
I tak, tu już mi się
Emilu, jak będziesz to montował, to przyspieszysz to, jego gadanie to będzie tylko
udało mi się na wbić piąty level,
i będzie okej.
Mogę cię zdubbingować?
a tutaj od 9 tygodni, Emilu, od 9 tygodni?
Co? Wciąż jesteś? O kurwa!
<laughs> Ale to...
Nie mówiłeś.
Nie, od 9 tygodni próbuję Lucianem.
O 9 tygodni próbujesz jeszcze, nie zaszła? Ja pierdolę, człowieku, kurwa, w tym wieku powinieneś strzelać jak maszyna armatnia.
Chyba że strzelać lepakami.
Stary nie zaszedł, bo to Lucian, no to...
A no, z facetem trochę
<laughs>
No to z facetem to się nie dziwię, że nie zaszedł.
trudno.
He. Wszystko jasne, jeszcze czarny.
I mi nie wychodzi, no.
No nie wchodzi ci, no, w czarnego.
<laughs> Nie wchodzi, nie wychodzi.
Dziwi cię to?
Dokładnie, no bo tak...
No to <laughs>
Penis
<laughs>
potwierdził.
penisa.
We got it.
Może dziwi, może nie. Ale Caitlyn kocham, powiem nie. Nie było No, także to by było na wszystko i ja was zapraszam.
Dobra, powtarzasz się. A ja, halo, halo, jeszcze ja chcę postać kupić.
Ej, ale jaką?
Wchódź tam do sklepu.
Czekajcie.
Wchódź do sklepu, nie pitol.
Ale to ty nią będziesz grała.
Jasne. Będę wchodziła na twoje konto, żeby zagrać za tą postacią.
Nie, no nauczysz się nią grać.
Dokładnie.
No wchodź do tego sklepu, no co ty robisz?
No już wlazłem, no.
No ale tak normalnie, żebym po boku widziała te postacie bohaterowie.
Dobra, bohaterowie.
Czy... No właśnie, o to mi chodzi.
Kogo ty chcesz kupić?
Zaznacz wsparcie.
Sparkę, tylko nie mów, że...
<laughs> Moment, muszę się zdecydować.
Czekajcie, jeszcze tu po boku jest.
Muszę się zdecydować, więc... Tarika. Nie, nie, jednak nie. Jan.
Tarika nie, bo to... O, Jana fajna postać.
Jan.
<clears throat>
I kiedyś się kupię do niej skórkę Fnatic, tak.
Miałem ją kiedyś.
Jak mnie będzie stać, czyli nigdy, więc zostanę menelem, więc...
I pamiętam, że miałem nią fajne wyniki.
A przepraszam bardzo, jesteśmy razem rodziną. Jak ty zostaniesz Menelem, to ja zostanę
Menelitą.
przed Menelem.
No to będziemy menelami, no i co?
Żanę też mamy kupioną. No i w tym materiale to by było na wszystko. I oczywiście zapraszam
Na tyle.
Nie subskrybujcie, odlajkujcie, <laughs> łapki w dół mile widziane. Dziękujemy Państwu.
was do kanału Emila, który będzie pod spodem.
Nie podlizuj się i tak będziesz mi kradł fragi.
A mój? Halo? Ja też mam kanał, proszę lajkować.
No i oczywiście gąbki kanał, który się nazywa nie nazywa,
Ale przepraszam bardzo, po pierwsze to Anastazja Wasilewska.
ale tak się nie nazywa na YouTubie, więc
Mestra. Ścieście nie poznacie, ja zapowiedznia.
Na YouTubie ja się nazywać, więc déjà vu, ale oczywiście wszystko będzie zamieszczone w opisie, więc nie martwcie się o nic
rzucę pod foto.
Ście, masz dobrze powiedziałaśka.
tam i po prostu oglądaj tam mnie i
Ście to zostawię na portreckie, wypisującko się tam sklicko i do nowego kanalecka. Masz stjocko.
tak jak mój braciszek powie to.
Stiocie racjo.
To było po góralsku, a teraz ja się z wami żegnam.
Seguracka to co wsadacka w dupecka jako węglicko.
Ty chyba góracka nie słyszę od Małecka.
A teraz za stopacka se nagrywocko i se lecemka na piwko.
Dziękuję wam bardzo za oglądanie.
Ście ja ci też dziękuję, ci kota.
<laughs> Co?